Wow! Słuchajcie, jestem. Wiadomo, co się dzisiaj będzie działo. Kochani, czas na emocje. Yy, twarz mamy rozgrzaną. Mam nadzieję, że wy przed oglądaniem moich odcinków rozgrzewacie się, prawda? Bo rozgrzewka jest najważniejsza. Albo rozgrzewka całego ciała, albo rozgrzewka twarzy, a najlepiej jak połączymy ciało i twarz. Dzisiaj zajmiemy się emocjami. Mm, jakieś podstawowe, te, które przychodzą pierwsze do głowy. Radość, smutek, płacz, złość, zaskoczenie? To też emocja, można być zaskoczonym. Można być zaskoczonym. Będą to, będą to emocje, będą to różne stany emocjonalne. Myślę, że nie ma co tutaj dużo gadać, po prostu zacznijmy. Pamiętajcie, yy, ja zajmuję się głównie taką pantomimą komediową, yy, slapstickową wręcz, yy, czyli wszystko jest przerysowane grubą krechą pisane. Przerysowane grubą krechą pisane? O, się nawet rymuje. <laughs> Zacznijmy w takim razie od, od, od bardzo prostych rzeczy. Spróbujmy sobie na naszej twarzy na przykład oddać radość. Radość taką... Mm, to też właśnie, może, mogą być różne, różne oblicza radości. Oczywiście to, co ja robię, to jest moja twarz, to są moje emocje, mm, to są moje mięśnie. U każdego z Was ta radość będzie zupełnie inna. Tak samo jak złość, nienawiść, zaskoczenie i tak dalej, i tak dalej. No, tak więc nie ma, że ktoś zrobił dobrze, ktoś zrobił źle, mm, ktoś był lepszy, ktoś był gorszy. Nie, każdy jest najlepszy. Pamiętajcie, o to w tym chodzi. My po prostu pokazujemy światu siebie. Tacy, jacy jesteśmy. E, emocje. Radość. Mm, jaka może być radość? Może być wielka radość, mała radość. To może być taka radość z tego powodu, że na przykład zjemy za chwilę pysznego loda. Albo to może być radość, że wow, wygraliśmy w totolotka! Ja! Milion! Uuu. To może być radość, że mamy wzorowe zachowanie i same piątki i szóstki na świadectwie, średnio, nie wiem, pięć, sześć i to może być taka radość połączona z dumą, prawda? Więc jest tego naprawdę dużo. To wy możecie sobie wymyśleć, co to jest za radość. Możemy na przykład spróbować tę radość sobie dawkować. Na przykład może to być radość poziom pierwszy, radość poziom drugi, radość poziom trzeci, wow! <laughs> Radość, nie wiem, poziom czwarty. Woohoo! Yeah!
O. No i teraz pytanie. Może wam też się nasunęło to pytanie. Bo mi teraz, mi teraz przyszło do głowy, żebym zapytał samego siebie. Ej, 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 zaraz, zaraz. Przecież to jest pantomima. Czemu ty wydajesz dźwięki? Dlaczego wydaję dźwięki? Dlatego, że jest łatwiej, kochani. Wtedy, kiedy mamy dźwięki, jest dużo łatwiej wyrazić pewne emocje, uczucia. To dlatego, kiedy, kiedy jesteśmy źli, krzyczymy i to jest a, bardzo głośne i chcemy to wykrzyczeć. Kiedy jesteśmy szczęśliwi, to właśnie krzyczymy z radości. Kiedy jesteśmy zaskoczeni, to też często <gasps> jest jakiś dźwięk, może temu towarzyszyć, prawda? Kiedy na przykład gdzieś idziemy, przestraszymy się, ojeju, jak ktoś wszedł, to o, od razu jakiś dźwięk idzie. Jest łatwiej z dźwiękami. Możecie próbować, a potem spróbować je wykasować. Zamknąć, to znaczy nie tyle zamknąć usta, co wyrzucić dźwięk. Jeżeli będzie wielka radość, to ona może być bezdźwiękowa przecież. Wszystko. Do woli. Róbcie jak czujecie i jak potraficie. Ja będę proponował. Smutek. No przejdźmy do smutku niestety. Też musi się pojawić, jest to jedno z naszych podstawowych uczuć, dzieciaki. Ważne, żebyście poznawali swoje uczucia. Ważne, żebyście wiedzieli, co czujecie. To jest chyba temat na w ogóle inny film i nie na mój kanał, ale, ale to jest bardzo ciekawe. Ja mam, jak już wspominałem kiedyś, dwójkę małych dzieci i właśnie pozwalam im wyrażać uczucia i, i bardzo często omawiamy te uczucia, które się w nich pojawiają. Smutek, smuteczek. Może to być po prostu smutek taki naprawdę totalnie zagrany. Może to być smutek taki, hmm, że naprawdę jesteśmy smutni i, i pokazujemy. To jest bardzo fajne. Pokazujemy na twarzy ten smutek. O, to jest taka właśnie mina. Nie lubię tego określenia, że, że, że robi się miny, no ale, ale coś w tym jest, że, że czasami w pantomimie robi się miny. Pantomima. Pantomima, pantonima. Słuchajcie, to jest też ciekawy temat. Ludzie różnie mówią, prawda? Czasami jak gdzieś występuję, to ludzie mówią, o, zobacz, to jest mim. Wiesz, co on robi? To jest pantonima. Dorośli mówią dzieciom. O! Po prostu wtedy mam ochotę się odezwać. No ale make-up na to mi nie pozwala. Pełna profeska. No ale pantonima, pantomima, pantomina też się zdarzało, więc pantomina to robienie min może być. Ale się rozgadałem. <laughs> Jak pewnie już zauważyliście, lubię gadać. Smutna minko. Może to się przerodzić nawet w płacz. <laughs> Możemy pokazać, że płaczemy, że lecą nam łezki. O, o, o.
Może, może ten smutek przera- przerodzić się w złość na przykład, że kiedy już jesteśmy tak smutni, że aż źli! <laughs> Znowu mi się przypomniała historia, anegdota. Bardzo często jak, jak mam zajęcia z dzieciakami w różnym wieku, to na koniec robimy sobie wspólne zdjęcia. I, i bardzo często na tych zdjęciach robimy właśnie różne dziwne miny. Mówię dzieciom, że zobaczcie, teraz najpierw ustawmy się do zdjęcia, mamy poważne miny, na przykład siedzimy czy stoimy i, i zdjęcie, pstryk. Potem kolejna mina, zmieniamy. Ja oczywiście jestem mimem, więc nie mogę nic mówić, tylko pokazuję, więc pokazuję, że teraz robimy. Więc wszyscy podnoszą ręce do góry i robią. Potem na przykład jesteśmy bardzo źli i tego, który robi zdjęcia, chcemy zbić na kwaśne jabłko. Uwaga! I... Kolejna mina to bardzo często takie zaskoczenie. Albo przerażenie. To się świetnie sprawdza. Yy, mamy także minę na przykład taką, że jest się takim trochę zawstydzonym. Różne, ale, ale, ale te zdjęcia z tymi minami są po prostu przefantastyczne. Świetna pamiątka. Więc jeżeli będziecie sobie na przykład kiedyś robić grupowe zdjęcia, a z tych zajęć ze mną na przykład nauczycie się różnych kilku min, użyję tego słowa, no to wtedy będziecie mogli zaproponować na przykład, żeby na wspólnym zdjęciu razem z rodzicami na przykład zrobić sobie śmieszną fotografię ze śmieszną miną i to wy możecie tę minę fajną zaproponować. Widzieliście już na przykład właśnie zaskoczenie czy strach taki, że to jest albo, albo jesteśmy zamyśleni. Hmm. Pantomima to bardzo często pokazywanie. Pokazujemy coś. Zresztą widzieliście to w poprzednich filmikach. Więc tutaj też pokazujemy trochę, co czujemy, prawda? Hmm. O! I wymyśliłem coś. Pomyślałem. Hmm. Hmm. I wiem! Tak. To wy sobie odgrywacie te scenki. To, jak już wiele razy wspominałem, wasza wyobraźnia. Wasza wyobraźnia to jest kosmos, to jest nieograniczona przestrzeń. Może wszystko. Więc to wy wymyślacie sobie te sytuacje i te emocje. Co to jeszcze może być? Możemy spróbować zagrać zakochanie.
Że to jest takie oczekiwanie na spotkanie. Uuu. Kwaśna mina? Może zjedliśmy cytrynę? Mamy kwaśną minę. O, aż mi się zrobiła gęsia skórka. <laughs> Może wam także. Słuchajcie, jakie jeszcze mogą być emocje? Piszcie w komentarzach. Może, może to wy zaproponujecie mi, żebym ja spróbował zagrać bądź pokazać na swojej twarzy jakieś emocje. To, co oglądacie teraz, to wszystko są propozycje, jak zawsze. Pamiętajcie, że to, to od was zależy, co będziecie robić i, i jak wykorzystacie moje materiały. <sighs> Myślę, że jeżeli chodzi o emocje na twarzy, możemy zakończyć nasze działania, a w następnym filmie będzie niespodzianka. Ciao!